Siemanko, z tej strony jestem Kacper Pora 1423. Dzisiaj zagramy w Slendytubbies 3. Tak, dzisiaj gramy w Slendytubbies 1, a no, znaczy Slendytubbies 1, bo nie trójkę, tylko jedynkę na telefonie, bo gram na telefonie, bo jestem w internacie, bo mnie nie ma w domu. Więc dzisiaj zagramy w tym. O kurde, jaka zmiana fajna jest, dobra. Dobra, zaczynamy grę. Lecimy. Kurde, tam drzewo mi spada. Jakby to zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, a my lecimy z tym odcinkiem, bo trochę tylko mało nagram, bo zobaczymy, co tu będzie działać. Czekaj, gdzie, tam jest głośnik, bo ja wiem, gdzie to jest, ale nie chcę już wam pokazywać, bo ja wiem, gdzie, wiecie, gdzie to jest, to w tym miejscu. Tam na górze. Sorry, tu mnie na Discordzie. No tam zobaczycie tam na filmikach, tam są. Tylko wpiszecie sobie tam Slendytubbies 1 i tam będzie tam w różnych film, w tych na YouTube filmikach tam będą Slendytubbies V2 Beta, to tam będzie, tam jest taki filmiki z tym, co tam mają ten, z tymi głośnikiem, że o to chodzi. Kurde, sorry, że tylko mi tak drą. Ale dobra, dam radę sobie z tym, ale to nagrać. Dobra. No kurde, znowu te drzewo spada kolejny raz. Czy ja coś pominąłem, czy mi się wydaje? Nie. Dobra, nieważne. Chyba nie pominąłem, dobra. Tu jest kisiel. Dobra, Kubica level pierwszy, dobra. Uwaga, bo będzie ten Twiki nas gonić. Więc przygotujcie się, widzowie. O Boże, co to takie lagi mam. Matko Boska. No takich lagów tak się nie spodziewałem. Jezu. Screamer mi się pokazał. Dobra, teraz muszę uciekać z tego domku. I chyba pójdziemy, chyba... Dobra, do Polka później pójdziemy, to pójdziemy tędy. No Jezus Maria.
Czekaj, gdzie to było? To drzewo było tam, te środkowe chyba gdzieś tam. Oj, coś na mesie tu u mnie. O, no dobra, to dobrze idę. Jest drzewo. Chyba gdzieś tutaj skręcimy, tylko. A, tu już byłem. Jezus Maria, widziałem to. Ten obraz brzydki. Brzydki obraz był. I się zmył. O, to tu mi się fajnie zrymowało. O nie, Kubica lewym trzeci. Ajajajaj, już się boję. Dopiero tylko te, które nazbierałem. Jezu Maria, dobra. Dobra, ja się nie odwracam, bo już on jest za mną. On już jest za mną, za mną, za mną, za mną. Już jest za mną. Już nie odwracam się tam, bo będzie mi dar mordę. Spokojnie, spokojnie. Ale to zbierzemy to szybciej. Bo ja już to grę znam na pamięć. No chociaż tak fajnie stworzył, ten twórca takim stworzył od Zerworksa na przykład taką grę na Androidzie. No to jest piękna generacja nowego Slendytubbies jedynki, no. No o Jezus Maria. I te stare, stare to wszystko co jest, to... O, jest głośnik. Pyk. Dobra. Ostatni gdzieś tam na polku jest. No dobra, no to lecimy. Dobra, on jest za mną, bo już mam 9 tych custardów. Znaczy mustard. To są mustardy. Żartuję. To nie są mustardy. Dobra, jest, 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 jest. O kurde. Dobra, wygraliśmy to. Widzowie, wygraliśmy to. Czas uciekać. Uciekamy. No kiedy to się pojawi w końcu? Już mam collect all tubes custard. Ten sobie stoi.
No dobra. Kurde. A może odwrócę? Ojej, co jest? Już tak. Ej, on nie dar mordy. Aha. A coś tu się zbugowało, bo ja nie wiem czemu. Ale dobra, ale wygraliśmy to wygraliśmy. Wygraliśmy to, ale jeszcze pokażę wam ciekawostkę, bo jeszcze na Androidzie to da się na telefonie w tej grze da się zagrać multika, ale nie wiem, czy da, ale chyba później to z moją dziewczyną to muszę przetestować i ja myślę, że to będzie działać, bo ja tak myślę, że to będzie działać to na Androidach, na multiku. Dobra, wiem, gdzie to jest ciekawostka. Tu jest. Nagrywam tu.
Siema. Czemu gadasz z Detolku?
Ja gram tutaj, nagrywam. No,
Czemu Detolku gadałeś?
Z jaką?
Bobek.
Nie wiem. Dobra, nieważne, bo ja tutaj nagrywam, bo ja pokazuję ten moim widzom pokazuję to piękne cudo. Najlepsza piosenka. <laughs> To jest fajne. Dobra. Dobra, widzowie, ja to kończę tą materiał. Jak wam się spodobał się odcinek, to dajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie, więc trzymajcie się. Może kiedyś nagram, kiedyś w domu nagram w trójkę. To widzimy się kiedyś. Trzymajcie się i cześć!